30 cm wody i mułu. Tyle wystarczyło, by wielkie szczupaki miały idealne warunki do przeżycia. Kiedy pierwszy raz przyjechałem w to miejsce, nie chciało mi się nawet zarzucić. Jednak rzuciłem i złowiłem. Tym samym odblokowałem sobie nowe jezioro, na które wracam dziś, bo wiem, że w tej kałuży żyją wielkie ryby.
Ty, dobry! Ty, jaki wielki!
Przyszedł czas, by zmierzyć się z zielonym zębaczem.
I siedzi. No, trochę za wcześnie mi się do ryby przyjechało. Wschód 8:10, ja jestem już o 7:00. No, zanim się jeszcze rozłożę, to też pewnie minie, ale i tak jestem za szybko zdecydowanie. I stoję tutaj sam na tym polu, na środku drogi, bez nikogo. I czekam, aż się trochę rozjaśni, zanim się zacznę rozkładać. Dzisiaj łowię szczupaki. Mamy 16 grudnia chyba? Czy 15? Nie wiem nawet, który jest dzisiaj. Rok temu, dokładnie o tej samej porze roku, udało mi się złowić dwa dobre szczupaki 80+ i brały. Czy będą brały teraz? Nie wiem, zaraz się okaże. Czekam na Pawła, który zaraz dojedzie, bo dawno się z nim nie widziałem, bardzo lubię z nim łowić. I na jego pontonie dzisiaj przemierzymy dużo stawików, bo jest tutaj taki kompleks stawów i chyba już jedzie. Zaraz wypływamy i dzisiaj łowię na duże przynęty. Jerki też moje, ale też duże przynęty. Trochę nam zeszło. Nie, ale to moim zdaniem idealnie. No dobra, czekaj. Trzeba zrobić przeprawę tutaj przez trzcinowiska, bo zarosło. Ogólnie płytka woda, także fajne łowienie. Na jakieś jerki, nie jerki, ale właśnie nie łowiłem tutaj na duże gumy. Chcę sprawdzić, czy małe są skuteczne. Znaczy, czy małe sprawdzałem, że są skuteczne, a chcę sprawdzić, czy duże tutaj teraz na grudzień też będą skuteczne. Nie będziemy sami dzisiaj. Wycofka na inną metę na razie. No, o takim zachodzie słońca, jakby dupnął szczupak, to byłoby fajnie. I tam widzę w ogóle, że coś pogoniło, albo po prostu płynęła jakaś ryba. Tu jest na tyle płytko, że widać, jak ryby uciekają. Na tym stawiku, bo później jest przepłynięcie na kolejny, tam już jest trochę głębiej. No, ja tej przynęty nie widzę w wodzie teraz, mam nadzieję, że szczupak zobaczy. Patrz, patrz, co tam się dzieje. Patrz, jak pogonił człowieku. O, tak, płynę tam. Płynę po niego. Tak się drobnica rozeszła. Rzucaj, rzucaj, jak płynę. O, no jechałem na rybsko. No już dawno powinniśmy mieć branie, przez to, że cały czas coś atakowało, ale no nie ma brania. Płyniemy na kolejny stawik. Bo tutaj zobaczymy po drodze, czy nie uciekają jakieś szczupaki. Albo drapieżne liny to były. Ale nie, no ataki ewidentne były, ale też podejrzewam, że to mogły być okonie, chociaż nie wszystko. Niektóre to na pewno były szczupaki. I właśnie już pierwsza rybka tutaj uciekła. Zobaczcie, jak płynie sobie pięknie. O, pole blisko uciekło coś dużego. Jezu, jak ogonem zawibrowało.
Nie mieliśmy żadnego brania. W zimę często, choć nie zawsze, drapieżniki nie żerują z samego rana. Dopiero gdy wyjdzie słońce lub wzrośnie temperatura, te zaczynają swoje śniadanie. Tak też było i tym razem.
Dobra, płynę.
Utknęli my. Jakiś korzeń jest na środku, trzeba tutaj dowiosłować. Dobra, jesteśmy na kolejnym stawiku. Zobaczmy, czy tutaj się coś wydarzy. Tu już jest więcej wody do obłowienia, delikatnie głębiej.
Ale i konkurencja.
Ale i konkurencja, no właśnie widzę, że jeden ponton już jest i chyba jeszcze drugi będzie. Chyba mam jeszcze coś takiego.
O kur... Ty, to może być dobre. Ciekawe, czy tylko nic nie mówi.
Nie chcę tego. Ani mucha, ani jerki jak na razie. To może guma.
Guma też nie pomagała. Miałem jednak przynętę, która na płytkie wody nie miała sobie równych.
Drek? Nie. Jezu, ale strzał to był tu blisko. Grubaśny, spadnie zaraz.
Złoży się czy nie?
Masz szczypce? Może i ma 60. Brzuszek taki, że szok.
Myślę, że będzie miał.
<laughs> Bez zębów nie widziałem czegoś takiego. Weźcie to zobaczcie. Może mu gniją, kurwa. Na dole ma, a u góry to ma jakieś, kurwa, nie wiem co to jest. Czmychaj. Na jerka klasycznie.
Oczywiście, to nie klaun sprawił, że nagle złowiłem szczupaka. W wypadku, gdy ryba zaczyna żerować, przynęta często nie ma znaczenia. Choć znajdą się te lepsze i te gorsze. Jeśli jednak ryba nie jest skłonna do jedzenia, wtedy właśnie kombinuj z przynętami. Wybieraj te z agresywną pracą, te, które w wodzie robią większe zamieszanie. Jerki, woblery, obrotówki i gumy z twisterowatym ogonem lub reapery z mocną pracą. Co do prowadzenia, pamiętaj, że gdy szczupak jest ospały, nie będzie gonił twojej szybko zwijanej przynęty. Po paru zakręceniach korbką zrób pauzę, szczególnie jerkiem lub twitchem. Te, gdy zastygają w pobliżu szczupaka, stają się dla niego łatwym celem. Prowadząc, wyobrażaj sobie, jak twoja przynęta zachowuje się w wodzie. To pozwoli ci wczuć się w to, co robisz, a efekty pojawią się same.
Na długiej pauzie wziął jak coś.
Tak to się nie.
Oj, patrz, no.
Był?
Było branie, płynąłem, kurde, na środek i walnął, ale jak się na jerka nie... Ja nie czaję, jak się szczupak nie wcina na dwie kotwice jerka, to jest po prostu dla mnie nienormalne. No dobra, muszę sprawdzić to już. Czas na potężny kaliber. To jest najpiękniejsza przynęta, jaka wyszła, kurwa, kiedykolwiek. Najlepszy jerk, jaki istnieje. Lubicie duże gumy? 80. Dawaj podbierak pan. Duża guma Nejsa? Proszę cię bardzo.
Ale kloc, ja
A ten podbierak to masz zabawkowy.
Daj radę. Ale złoty szczupak, pa, duża guma i od razu pf, pod pontonem. Pf, to jest to. Tego potrzebowałem właśnie. <laughs> No tego nie spodziewałem się w ogóle. Jaki kurwa grubas. O Jezu, jaki nie mogę go objąć w ogóle.
Co to za ryba, człowieku?
Ty. Ja go nie mogę objąć. <laughs> Widziałeś kiedyś takiego szczupaka? Patrzcie na tego.
Ale ma bebech.
Jaki to jest szeroki szczupak.
Ale jakie kolory ma człowieku.
Ciemny, co? No ja bym go zmierzył.
Piękny jest.
No powiem wam, że się nie spodziewałem dzisiaj, że się uda, bo się zapowiadało naprawdę słabo, ale jednak duża guma. Jezus Maria, patrzcie na to, co to jest za cielsko. O, ale klamot, Ile? 7,9?
7,9, no.
Ej, Paweł, dasz radę kliknąć tu jeszcze mi coś? Chciałem jeszcze zrobić sobie fotę tak w rękach i mi wypadł i uciekł. Dobra, wypływam stąd. No niestety u nas zawsze takie akcje. Miałem całe ręce w śluzie i nie mogłem nic kliknąć na telefonie, żeby nagrywać. Chciałem zrobić fotkę taką, jak go trzymam w rękach, bo fajnie wyglądał, ogromnie gruby, ale no kurde, wyślizgnął się, prawie wpadł do podbieraka z powrotem, no ale nie trafił i poszedł. Ale wierzcie mi na słowo, że odpłynął w zdrowej kondycji. On nie leży tutaj gdzieś na pontonie, bo Paweł generalnie <laughs> dzisiaj bierze sobie szczupaczka na Wigilię. No, ale ja mu nie oddam, niech sobie sam złowi. No nie wiem, dla mnie już jest dzień zrobiony takim szczupakiem. Rzadko... Miałeś?
Zaczep na środku?
Nie wiem, może. Rzadko kiedy zdarza mi się łowić takie grube, szerokie szczupaki. Parę złowiłem w swoim życiu, ale to zdarza się tylko czasami faktycznie, że po pierwsze nawet nie chodzi o to, że brzuch, tylko one są po prostu całe szerokie. Nie jakiś super długi, a po prostu kwadrat. Ja wam mówiłem, że zostałem fanem przynęt Neisa i na tą przynętę jeszcze mi się nie zdarzyło nigdy złowić szczupaka i to jest pierwszy i już wiem, że to będzie mój kolejny z killerów, które będą na pewno za każdym razem w moim pudełku na szczupakach. No i jednak, duża guma, duża ryba. Ty, może teraz trochę bardziej tamtą stroną spróbować?
Normalnie, w normalnych warunkach to powinno napisać.
O, odprowadził.
Ładny?
Nie widziałem. Ale uciekł w sekundę dosłownie. Zamiana. Jezus Maria, jakie one są piękne, to po prostu zaraz... No, coś białego nie chcą. Nie wiem, po czym się tutaj wnioskować, mało się dzieje, więc po prostu jak będzie, to będzie. Myślę, że to, że założyłem białego, też nie zmienia za dużo. Dobra, wpłynęliśmy na płytsze miejsce, brak roślinności. Wziąłem z powrotem SG4 i klauna założyłem. Tutaj nie ma krzaków, może jakieś pojedyncze gdzieś, ale raz tutaj szczupaka złowiłem. Też nie małego, więc może jakoś tutaj siedzą z jakiegoś powodu. Albo przypadkowy przypłynął na chwilę, szukał glonów, ale nie lubię łowić w takich miejscach, gdzie nie ma krzaków, jest płytko.
Jest, w końcu. Uhu!
Na bagnie, na mule. Paweł się odkuł.
Na Wigilię, na Wigilię.
Ładny?
Nie.
Ty, dobry.
Mały się wydaje.
No co ty gadasz?
Ty, jaki wielki!
<laughs>
Co jest?
Dawaj go. Takiego będziesz brał?
Jakie bydle!
Ty, jakie to są ryby, człowieku? Większe od mego.
Wyższy od mego.
Ho, ho, ho! W końcu na Wigilię będzie ryba!
Serio bierzesz takiego?
No weź!
No, to nie wiem, jak chcesz, ale kurwa. I taki szczupak? I na swima.
Na swima.
Trzymaj. No nie wiem, czy nie 90. Chyba jest bliski.
No piękny.
Jezus Maria, ty, no nie spodziewałeś się chyba, że dzisiaj takie ryby będziemy łowić.
W życiu.
Co tu się wydarzyło? No zobaczcie, jaki piękny szczupak. No szkoda, że niestety będzie wigilijny. No ale rybkę można zabrać. No.
Raz w roku człowiek.
A weź tę 60.
A nie złowię.
Ja ci dam, jak złowię. 7. Może jak go byśmy wyprostowali, to nawet i 89 by był. No także pożegnajcie się wszyscy. Wigilia jest, Paweł karpinieje.
Szczupaków też.
Ja na to nie patrzę. No tak, no to dla rodziny. No. Ja się odwracam i takiego grubasa zabrać. Jeszcze przez jakieś 5 minut będę ci wchodził na psychę, może zmienisz zdanie.
Nie wiem, czy ja ci mówiłem właśnie.
Oj, pole!
Był?
Jezu, widzieliście to? Kurde, kolejny 80. Co tu się dzieje dzisiaj? Ja Ale w ogóle takie dziwne branie było delikatne, że on tylko tak podpłynął. Hop!
Musnął.
Dosłownie widziałem, jak on tutaj mi pod sam ponton zaatakował. Złapał tylko tego jerka, jakby chciał, a nie mógł. Zaciąłem i jakby nie poczułem nic. Jakby od razu zdążył otworzyć mordę. Kluczowa jest długa pauza, ewidentnie. Jak poprawiam silnik i jerk stoi, to mam brania po paru sekundach dopiero. Jakby nie patrzeć, byśmy mieli już łącznie z 8 ryb, jak liczę. Z czego dwie na szczęście największe zostały wyjęte, chociaż ta teraz ostatnia to też była taka 8, no mogła być większa niż ten mój. Bo był naprawdę szeroki, wszystkie są napchane jedzeniem, grube. Właśnie jak go będziesz tam już brał, jadł, rozkrajał, to zobacz, co ma w środku.
No właśnie, ja to go tylko wziąłem w celach naukowych, żeby sprawdzić, jaka jest zawartość żołądka. I na następne ryby będziemy lepiej przygotowani.
Będziemy wiedzieli, co jedzą. Ale grudzień w tym miejscu zawsze wypłaca, zawsze, no drugi rok jestem, ale rok temu fajnie połowiliśmy i teraz przyjechałem z myślą, że może się powtórzyć i się powtarza. Także co roku na koniec zakończenia sezonu szczupakowego, chyba że mi się znudzi, ale jak na razie to jezioro będzie grane w grudniu. I siedzi, ale malutki, ale pyknięcie. Fajnie w pauzie poczułem pyknięcie, ale zobaczcie, idzie jak... O, jeszcze pięknie z łabędziami holowany. O.
Faktycznie taki pokarmowy jeszcze.
Może i ma 50. Spróbuj skrzela nie naruszyć. Jest? Wyjdziesz z tego cały, panie szczupaku. Z Pawłem. O, pięknie.
Trochę odkupiłem swoje winy tym ładnym wyczepieniem.
Tak, trochę tak.
Co?
Co mi się przyczepiło do wędki, kurwa. A przed chwilą stała tak pionowo.
Co to jest, pijawka?
No.
Wyrzuć to! Do pontonu. Weź ją wyrzuć.
Nie wiem, gdzie jest.
Tu jest, na tym.
Paweł, my się już nie lubimy, no i chuj, no.
Czemu ze mną łowisz?
No kurwa, bo muszę już dzisiaj. O Jezu, ale spadł, no nie. No nie, siedzi w moją stronę popłynął. Co jest grane?
Przebił cię.
Też nieduży. Ale się odpaliły, ty. No ten większy już. On się zaczepił w brodę. Delikatnie. No, cały w pijawkach. I już mam na palcu jedną. Przyszedł czas. Długo leżała nieodpakowana. Mam jeszcze starą, którą miałem wcześniej, ale ona ma inny ogon, bo straciłem ogon w tamtej. Ale to jest przynęta idealna na płytkie wody. Jak oglądacie mnie od dawna, to wiecie. I w tym kolorze nie miałem. Miałem zieloną, ale niebieskiej nie miałem. Wiesz, jaki będzie tytuł filmu? Z nim na ryby już nie pojadę.
No trudno, no. Straciłem kolegę, ale mam dużo mięsa dla rodziny, będą mieli na Wigilię.
Dobra, to teraz czas na Twitcha. Rapalki nie chciały. Nie wiem, czy nie będzie haczyć zielska, zaraz zobaczymy. Ale chyba nie. On chodzi płytko, ale no, czasami złapie. No nie, nie będzie nim za łatwo. No spróbuję parę rzutów oddać, tak żeby nie złapać zielska, a złapać rybę. Wędka do góry, żeby prowadzić go wysoko. Długie przerwy można robić, bo ten to w ogóle nie tonie, staje w miejscu. Teraz jeszcze bardziej powinny się odpalić, a może żeśmy złowili wszystkie, co tu były.
Jak mówisz, że to są wszystkie ryby z łowiska, to już mi głupio, że zabrałem tego jednego największego.
Dobra, nie mogę na Twitcha, bo haczę zielsko i się wkurzam. No, zobaczcie, cały czas haczę zielsko na tego Twitcha, także rezygnuję. Wiecie, co założyłem? Założyłem, to zgadnie, macie czas do zwinięcia rzutu. Teraz w komentarzach wszyscy zgadujcie. Co założyłem? Co mogłem założyć? Czas się skończył. Oczywiście, że Sicario. Sicario jest wyporne i na płytkie wody bez dociążenia idealne na wolne zwijanko. Złowiłem tu jedną rybę na Sicario, ale na 14, teraz łowię na 18. I tutaj nie wieje z tej strony. No nie wiem, co tu się dzieje. Sicario nie daje brań, to chyba znaczy, że już jest koniec.
Tam, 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 tiram, tam, tiram. Nie ma sensu tutaj łowić, tracić czasu na to jeziorko. Nie mamy za dużo czasu na łowienie, jeśli mają brać do 14, więc nie czujemy tu ryby. Wracamy tam, gdzie byliśmy. I ewentualnie jeszcze na to pierwsze, które szybko obłowiliśmy, to jeszcze wrócimy na powrocie, bo i tak tam musimy się zwodować później.
Szczupak swojemu ubarwieniu zawdzięcza, że może schować się w glonach i stać się zupełnie niewidoczny dla swojej ofiary. Ten gatunek, jak i większość wodnych drapieżników to kanibale. Tym samym może schować się, by samemu nie zostać ofiarą. Na trzecim jeziorku glonów nie było praktycznie w ogóle. Na poprzednich jeziorkach też. Jednak gdzieniegdzie były miejsca z gęstą roślinnością, więc sami sobie odpowiedzcie na pytanie, które jeziorko będzie najlepsze. Tam właśnie szukajcie szczupaka.
Dobra, jeszcze tutaj staniemy sobie, gdzie łowiliśmy na jeden przepływ z dryfem. Ołowimy tą najgłębszą miejscówę tutaj z glonkami. I jak się to nic nie wydarzy, to od razu lecimy na pierwszy stawik i tam już kończymy. Obłowimy tam i zawijka w chatę. Ostatnie rzuty na tym jeziorku i wracamy. No i ryby odcięło zupełnie. Przestały brać, po prostu przestały brać. I był moment odpalenia rano, nic się nie działo, później z rana coś tam, jakieś pojedyncze ryby, przerwa i o godzinie 11 odpalenie. Tak to jest z tymi szczupakami. Możesz rzucać i mogą być, a mieć w dupie. Pochowały się w glonach i po prostu się nie da złowić. Ale może jeszcze coś się zmieni na tym mniejszym stawiku. Chociaż wątpię. O, siedzi. Ale malutki. Żartowałem. <laughs> Przewiązywanko jeszcze na powrót trzeba zrobić. Tutaj ten właśnie najmniejszy stawik jest najbardziej zarośnięty. Najciężej jest w ogóle tutaj poprowadzić przynętę, ale za pierwszym razem mieliśmy właśnie tutaj dobrą rybę. Ale nie na płyciźnie, tam się robi trochę głębiej. Tutaj też jedną miałem, ale małą, znaczy taką z 60. Ale tam większa to wiadomo, że tam gdzie głębiej. Nie jest ciężko obłowić takich jeziorek. Jak biorą, to wezmą. Jak Nie uciekajcie, to tylko klaun. Rybki uciekały od mojej przynęty. Tutaj by fajnie było widać atak tego szczupaka. Szłaby fala, byłoby widać, jak otwiera pysk. Dlatego lubię łowić na takich płytkich łowiskach. Jest to zdecydowanie łatwiejsze łowienie niż na głębokich wodach, no ale fajne. Zupełnie inne są te brania wtedy. Dobra, starczy. Dopływamy już do końca, nic się nie wydarzyło, ryby odcięło. Taki luźny odcineczek dzisiaj z łowienia. Wracam tutaj jutro, ewentualnie na Odrę, nie wiem, może pomyślę, Michała wezmę i wykminimy razem, gdzie jechać, ale na pewno wrócę tutaj jeszcze przed końcem roku na pożegnanie się ze szczupakami, bo jak widać warto. Trzymajcie się, dzięki za oglądanko. Pamiętajcie o koszuleczkach, plecakach, czapeczkach, boksach i wszystkim innym.
I wpuszczajcie ryby.
<laughs> Nara.